Witajcie w kolejnym filmiku ze Star Wars Galaxy of Heroes. W większości zapewne będą z nich korzystali z tego konkretnie nowi gracze. I tutaj będę w tym konkretnym mówił o rajdach, jakie mamy w Star Wars Galaxy of Heroes, i na tym się trzeba skupić, gdyż naprawdę duże zmiany w ostatnich tygodniach tutaj nam się pojawiły w grze, no i stary filmik już no, nie jest za bardzo aktualny. Więc tak, rajdy. Rajdy w tej grze są dedykowane tylko i wyłącznie gildiom, więc musisz mieć najpierw jakąś gildię lub sam założyć, żeby mieć w ogóle możliwość grania rajdów. Na temat samej gildii, jak dołączyć, gdzie szukać gildii, gdzie ludzie, szczególnie też Polacy się szukają, mówię w innym filmiku, więc nie będę tutaj szczegółowo już o tym mówił, natomiast link w opisie do samych gildii i o tym, czym są i o co chodzi. Więc tak, żeby móc brać udział w rajdu, trzeba wejść oczywiście tutaj w gildię, między innymi, bo są dwa miejsca, gildie i znaczy guilds i events, które mamy tutaj. Można sobie wejść w Guild Raids i tutaj mamy te rajdy. Natomiast może wejdę tym sposobem, bo widać w tym miejscu, jaki jest aktywny rajd w chwili obecnej. I tak, jeżeli chodzi o same rajdy, to mamy właśnie dużą tutaj informację, z którą warto się na początek zapoznać. Kiedyś jej nie było, teraz już jest. Czyli mamy informację, że tylko liderzy gildii albo oficerowie mogą wystartować rajd. Do tego, żeby wystartować, potrzebne są raid tokens. Raid tokens są produkowane przez każdego członka gildii przez ukończenie daily activities. I może się na tym na moment zatrzymam, na tym trzecim odnośniku. Jak wejdziemy sobie w Objectives, ten przycisk, to mamy zakładkę Guild Activities i tutaj mamy właśnie o tym Raid Tickets Earned, które mamy. I każdy z członków gildii przez 24 godziny może zebrać 600 tokenów, jak tutaj widać. I w tej chwili mam akurat 184, ale max mogę właśnie zdobyć 600. Jak się zdobywa te raid tickets? Jak kliknę go, to między innymi się pokaże. Przede wszystkim trzeba wydawać zwykłą energię oraz tą energię z kantyny. Jak ją wydajemy, to zbieramy sobie tokeny. Więc wydam może zwykłą energię, tylko najpierw tak, mam 184 i ile wydam energii, tyle po prostu tokenów wyprodukuję. Więc sobie wejdę na przykład w tego Tusken Chieftaina i wydam sobie energię na Lightside.
No i wydałem energię na tego jegomościa. Jego energia kosztuje 16, wydałem 16 i wzrosło o 16 właśnie tokenów, mam w chwili obecnej 200. I akurat jeszcze mam 16 godzin na to, żeby zrobić maksimum 600. Oczywiście zależnie od tego, jak wasza gildia ma ustalenia, ale zdecydowana większość ma tak, żeby jednak każdy te 600 zdobył. I w maksimum może być członków w gildii 50, to o czym już mówię szczegółowo w samej filmiku o gildiach. I jak zbierzemy daną ilość, no to tyle mamy tych raid tickets earned, czyli tych tokenów do rajdów. Maksimum, jak widać, można 30 tysięcy, czyli 60 razy 50. I wtedy mamy te tickety i możemy odpalić któryś z rajdów. I zaraz przejdziemy dalej, tylko może kolejne te informacje, które tutaj mamy. Na koniec rajdu wszyscy członkowie gildii otrzymują te same nagrody, które się nazywają jako Guild Rewards, które są nam dawane w inboxie. Inbox to jest na głównym ekranie, tutaj po lewej stronie. Jak klikniemy w ten inbox, to nam się pojawią nagrody, jak już się rajd zakończy. Z nagrody dla całej gildii zależnie od progresu w danym rajdzie. Lecimy dalej. Te nagrody są zależne od tego, jaki progres zrobiliśmy podczas danego rajdu. Każdy z uczestników też otrzymuje oprócz tego nagrody według osobistej linii progresu podczas rajdu. Rajdy mają różne poziomy trudności, jak i też tiery, które sami sobie ustawiamy, czyli difficulty tiers, czyli tiery, które ustawiamy sami, i difficulty levels, które ustawia już nam lider. I tutaj mamy informację dalej, że właśnie difficulty tiers i levels mają różne ustawienia i trzeba uważać, które się ustawi. Difficulty tiers są ustawiane przez lidera gildii i oficerów podczas startu rajdu, natomiast difficulty levels są ustawianymi poziomami przez każdego z graczy i za chwilę o tym będę szczegółowo mówił. Im wyższy poziom, tym wyższy multiplier, czyli większa ilość punktów możemy zdobyć podczas rajdu. Punkty rajdu są widoczne dla całej gildii i Natomiast umiejętności, znaczy cooldowns każdego bossa są ustawione indywidualnie pod każdego gracza, nie dla wszystkich. I o co z tym chodzi? Zaraz się wszystkiego dowiecie. Najlepiej już zobaczyć i najlepiej oczywiście samodzielnie pograć, wtedy jest wszystko jasne. Jeżeli chodzi o same rajdy, no to najpierw trzeba coś odpalić, żeby móc zacząć grać. I tak, jeżeli chodzi o poziom trudności tych rajdów, mamy najpierw Legacy Raids, a potem mamy wszystkie rajdy. I w jednym momencie możemy mieć odpalony tylko jeden rajd i to właśnie oficerowie czy liderzy gildii odpalają, który rajd chcą. Czy na przykład w tej chwili chcemy grać Pit, czy Tank Takedown, czy Sith Triumvirat. No i w chwili obecnej, gdy robię ten filmik, jeszcze jest Kryat Dragon Hunt raid. Natomiast najpierw zacznę od tej zakładki Legacy Raids, gdyż ta zakładka będzie w szczególności ważna, że tak powiem, dla wszystkich, chociaż wiadomo, jest All Raids i te rajdy to wszystkie są, ale tak, żeby nie mieć wszystkiego na jednym ekranie i nie robić zamieszania. Mamy tak, trzy rajdy, które tutaj z którymi zaczynamy swoją przygodę z rajdami w Star Wars Galaxy of Heroes. I tak, żeby podpowiedzieć od razu dla osób, które dopiero zaczynają grę, od którego rajdu zacząć, no bo mamy tutaj aż trzy, polecam rozpocząć od The Pit, potem dopiero Tank Takedown i The Sith Triumvirat w tej kolejności, gdyż po prostu ten The Pit jest najłatwiejszy, potem jest trudniejszy Choke i na końcu ten dla Sithów, znaczy dla Sithów, gdzie walczymy z Sithami. I tak, wchodząc w The Pit, mamy tutaj kilka poziomów trudności Rancora. Zacznę może od tego pierwszego, czyli tego, gdzie będą wszyscy zaczynać swoją rozgrywkę, albo przynajmniej większość, jak nie wszyscy. I wchodząc w taki rajd, oficerowie czy liderzy gildii mają możliwość jego uruchomienia. I do tego jest też tutaj taka, nie wiem, jakby to powiedzieć, odnośnik, że można rajd po prostu zacząć automatycznie, jak tylko mamy odpowiednią ilość tokenów. O tych tokenach wcześniej mówiłem, tutaj one są, jak wejdę w jakiś rajd. No i maksimum tych tokenów jest 150 tysięcy, więc jak po prostu tylko te tokeny mamy i mamy możliwość grania jakiegoś rajdu, no to po prostu odpalać i go, jechać, nie ma na co czekać. I zależnie od tego, jaki wybierzemy rajd, to tyle po prostu kosztuje jego odpalenie. Akurat jak widać tutaj pierwszy poziom The Pit kosztuje 90 tysięcy. Czy inne poziomy kosztują tyle samo?
Wygląda na to, że tak, więc 90 tysięcy, nieważne który tier odpalimy. I jak można się domyślić, im wyższy tier, tym po prostu będzie trudniej walczyć z tym rankorem, bo tutaj akurat z nim będziemy walczyć. I cóż, mamy 90 tysięcy tokenów, no to możemy odpalić. I co tutaj mamy za możliwość? Dziennie możemy walczyć 5 razy, w sensie 5 razy zapisać swój wynik, bo można sobie zagrać i zresetować podejście i spróbować jakiś lepszy wynik wyciągnąć. W tym akurat tierze jest refresh postaci, czyli pierwszego dnia rzucę jakieś 5 składów i następnego dnia znowu mogę 5 składów, żeby zrobić jak najwyższy wynik, akurat w tym konkretnym rajdzie, w tym gdzie tutaj jestem. I są oczywiście wymagania, czyli wymagania akurat w tym pierwszym tierze to jest to, że musimy mieć postaci przynajmniej na jednej gwiazdce. I idąc dalej, im dalej, tym po prostu trudniej, aż dochodzimy wreszcie do ostatniego tieru i tutaj mamy w wymaganiach aż 7 gwiazdek, żeby posiadać. Natomiast wejść tutaj mamy, jak widać, nielimitowaną ilość i tu informacja akurat, że nie możemy podejść na przykład następnego dnia tymi samymi postaciami. I kolejne zakładki mówią już szczegółowo o wymaganiach, o umiejętnościach, o poszczególnych fazach danego rajdu i przede wszystkim nagrody. Później zagram pod koniec filmiku jakiś rajd, żeby pokazać Wam, jak wygląda sama rozgrywka jednego z nich. Natomiast mamy informację o tym, jakie mamy tutaj nagrody. Jak widać, w tym akurat konkretnym rajdzie nagrody są tylko dla gildii. Nie ma tej zakładki, o której mówiłem wcześniej, dla poszczególnych graczy. I o co tutaj chodzi? Jeżeli zdobędzie moja gildia podczas tego rajdu co najmniej milion obrażeń, no to wszyscy na sam koniec rajdu, jak on się już zakończy jego czas, czyli tam było konkretnie, gdzie tu jest czas? 4 fazy, details tutaj jest 2 dni, czyli 48 godzin, jak się skończą i zdobędzie cała moja gildia przynajmniej milion obrażeń, znaczy milion punktów, trochę to będzie mylone z obrażeniami, ale to będzie zrozumiałe, w każdym razie milion punktów, to wtedy każdy gildiowicz otrzyma raid tokens. 200 akurat raid tokens, natomiast jak zdobędzie twoja gildia ostatnią skrzynkę, ty i tylko w ostatniej to jest widoczne i dostępne, wszyscy dostaniecie 1700 tych tokenów.
Ale również 10 shardów Hana Solo. I ten Han Solo jest dostępny właśnie przede wszystkim w tym rajdzie, ale w niektórych eventach również, ale generalnie przede wszystkim z tego rajdu będziecie go zdobywać właśnie z tego Heroic Tier. Jak gildia wszyscy razem zdobędziecie 10 milionów, to wtedy na koniec rajdu, czyli po 2 dniach, otrzymacie 10 shardów tego jego mościa i będziecie sobie go powolutku, powolutku zbierać. I jak już moim zdaniem wszyscy zdobędziecie te 330, cała wasza gildia, i będziecie mieć go wszyscy na 7 gwiazdek, no to będzie można przejść do tieru, znaczy do następnego rajdu. To oczywiście o tym decyduje wasz lider czy oficerowie, czy przejdziecie dalej, czy nie. Jak to zrobicie? Warto wtedy zainteresować się tym rajdem, czyli czołgiem, który tutaj widzicie w normalnym tierze. Jeżeli chodzi o nagrody, znowu tylko mamy dla całej gildii, no jak zdobędziemy 40 milionów, no widać, jaki jest przeskok, tutaj aż 40 milionów trzeba zrobić, żeby cały rajd zrobić, to wtedy dostajemy dużo więcej, bo 4500 tych tokeników. Natomiast w trudniejszej wersji tego rajdu, jak wejdę sobie w nagrody, to na samym końcu mamy shardy generała Kenobiego. I stąd jest główne miejsce, gdzie się go zbiera, chociaż nie tylko, ale są jakieś eventy raz na jakiś czas, gdzie ten generał Kenobi się pojawia, ale nie jest to zbyt często i głównym waszym miejscem zdobywania właśnie tej postaci będzie przede wszystkim ten rajd. No i jak zrobicie sobie już generała Kenobiego na 7 gwiazdek, oczywiście decyduje wasza gildia, czy tak będzie wcześniej, czy później, to zostaje granie tegoż oto rajdu, czyli Sith Triumvirat. I znowu mamy zakładkę Reward, znowu mamy skrzynki, no i tutaj potem, jak widać, dochodzi w tym rajdzie nowa waluta o nazwie MK2 Raid Tokens, czyli MK2 Raid Tokens, jak powinno się pewnie powiedzieć. No i dostajemy też ten MK1 oprócz tego. Natomiast znowu w trudniejszej wersji tego rajdu, po wejściu w Rewards, jak zdobędziecie ostatnią skrzynkę, to będziecie otrzymywać 10 shardów Darth Traya. I tutaj jest właśnie tak samo, że głównym miejscem zdobywania shardów tejże postaci no będzie właśnie ten raid. No i oczywiście będą też te tokeniki.
Ale jak wam się nie uda tej skrzynki, no to trudno, to zostaje poprzednia na przykład, ale jak widać w poprzedniej nie ma już shardów Darth Trey, tylko dopiero w ostatniej skrzynce, więc będziecie musieli próbować, żeby wam to poszło. No i oczywiście właśnie warto też zerknąć w zakładkę Details przynajmniej jeden raz, co tutaj są za umiejętności, z kim walczymy, w jakiej fazie i co na nas czeka. Natomiast, no właśnie, jak pokończycie wszystkie te trzy rajdy, będziecie mieć już wszystkie postaci, to będzie można sobie zagrać kolejny rajd, który jest od niedawna, czyli już czwarty rajd. W chwili obecnej, gdy robię ten filmik, jest to rajd o nazwie Kryat Dragon Hunt. Natomiast jeżeli chodzi o ten rajd, to on nie będzie permanentnie. Będzie on na jakiś czas, a w przyszłości producenci gry zmienią go na jakiś inny. Te rajdy, które są tutaj w zakładce Legacy Raids, są zawsze i zawsze będą, chyba że w przyszłości kiedyś z jakiegoś powodu usuną. Natomiast właśnie będzie dla takich graczy już bardziej, bardziej zdecydowanie doświadczonych rajd taki jak ten, czyli właśnie walka ze smokiem. O tym rajdzie już w innym filmiku mówiłem. W każdym razie niestety nie mogę wam pokazać, jak wygląda teraz granie tych Legacy Raids, czyli The Pit, The Tank Takedown i Sith Triumvirat, ponieważ w jednej chwili można mieć tylko jeden rajd. Natomiast moja gildia nie gra tych starych rajdów, gra tylko i wyłącznie ten nowy rajd. Natomiast w opisie do tego filmiku zostawię wam filmik z rozgrywki z tych starych rajdów, ale żebyście nie brali je tak jeden do jeden, ponieważ no, w tych filmikach nie ma właśnie pokazanych tych nagród, czyli nie ma tych skrzynek i w jakim momencie jest twoja gildia i też nie było wcześniej resetowania wyniku, jaki się zapisze, taki był. Więc tak tylko, żebyście mogli zobaczyć rozgrywkę, dam linki do filmików z tych rajdów, ale sami będziecie musieli już zobaczyć, jak to dokładnie wygląda. Natomiast rozgrywkę z rajdu pokażę wam na podstawie tego właśnie rajdu Kryat Dragon Hunt. Bardziej o nim szczegółowo w innym filmie, do którego też dam odnośnik w opisie. I tutaj właśnie, jeżeli chodzi o nagrody, jest troszeczkę inaczej, bo mamy nagrody dla gildii, ale mamy też personalne nagrody. Zależnie od tego, ile zdobędziemy punkcików, takie nagrody będziemy mogli odebrać. Ja jestem w tej chwili tutaj, gdzie mam 2 miliony nieco ponad zdobyte. Jak zdobędę 3, no to zdobędę wtedy kolejną walutę MK3 Raid Tokens. I tutaj właśnie w tym <clears throat> rajdzie dochodzi właśnie trzecia waluta dopiero od tego rajdu, czyli ta właśnie MK3. No i zanim może do samego rajdu, jak można wydać właśnie te nagrody. Wchodząc między innymi tutaj w ten Guild Store, ale też jak znacie te zakładki wszystkie, to wystarczy wejść właśnie w Guild Activity i tutaj możemy wydać dwie rzeczy. Pierwsze co to te tokeny Guild Tokens, które zdobywamy za wykonanie Daily Activities, znaczy Guild Activities konkretnie. A Guild Activities, jak wejdziemy sobie w Objectives i zakładkę Guild Events, to tutaj mamy właśnie nieco niżej pod tymi tokenami z rajdu, czyli na dzień dzisiejszy im zdobędę więcej energii na Dark Side, cała moja gildia, tym wyższe po prostu dostaniemy tokeny, więcej tych po prostu nagród. W chwili obecnej jesteśmy na tierze drugim z 7 i wtedy dostaniemy każdy po tam około 60 tych tokeników dodatkowych. Na co dzień to pewnie większość kojarzy graczy. I cóż, te tokeny właśnie możemy w tym miejscu, ale przede wszystkim interesują nas w tym filmiku te tokeny które otrzymujemy z rajdów, czyli MK1, MK2 i MK3 Raid Tokens. No i tutaj trochę schodząc niżej możemy wydawać to, co dostaniemy. I tutaj będą przede wszystkim nas interesować za MK1, czyli ten taki najmniejsze tokeny, gear, który jest tylko z tego sklepu. Na co dzień jak będziecie patrzeć, to na pewno będziecie wiedzieć, których części wam brakuje. Tu jest bardzo długa lista, nie chciałbym się teraz skupiać tak bardzo, żeby ten filmik nie trwał nie wiadomo jak długo. Jak będziecie codziennie wydawać te tokeny, to na pewno będziecie dobrze wiedzieć, czego wam brakuje najwięcej, czyli na przykład tego przedmiotu będzie brakować bardzo dużo i dużo, dlatego mam go tak dużo odłożonego, pokupywanego. A szczegółowo nie będę wchodził, nie ma to sensu. Wchodząc już w sam raid i tak jak mówiłem, w zakładkę Guild Rewards i Personal Rewards możemy odbierać właśnie te tokeniki przede wszystkim. I moja gildia jest w tej chwili w takim momencie, że ma taką oto niebieską skrzynkę i jak się raid zakończy, no to dostaną wszyscy taką ilość tokenów. Jeszcze jak widać 6 godzin 47 minut, gdy robię ten filmik. Natomiast widać tutaj też takie fajne podsumowanie, gdzie byliśmy w poprzednim rajdzie, w jakim miejscu, czyli do skrzynki następnej, też niebieskiej. No jeszcze nam dość dużo brakuje, natomiast no, w skrzynce ostatniej jest po prostu więcej tokenów. Natomiast Jeszcze też jedna może istotna rzecz, kończąc już w kwestię tokenów, nie dość, że w rajdzie można zdobywać shardy, to jeszcze tutaj na samym dole one też są, więc można przyspieszyć odblokowanie którejś z tych postaci. Oczywiście to jest tu i teraz. Jak będzie w przyszłości, to tego nie wiem, ale pewnie shardy tych postaci zostaną z nami na stałe. No i refresh jest co kilka godzin tego sklepu i będzie można sobie brać i kupować. Ja już kupić nie mogę, gdyż już mam maksymalną ilość i mam po prostu kłódeczkę. Grając sam raid, wejdę i zaatakuję. W tym konkretnie rajdzie mam właśnie możliwość to, o czym mówiłem na początku, czyli wybranie poziomu trudności rajdu. Natomiast w Legacy Raids tego w ogóle nie ma, tylko w tych takim powiedzmy specjalnym rajdzie, może tak go będę nazywał, tym najbardziej na lewo. Natomiast w tych starych, no to po prostu się wchodzi i się klepie i jaki tier jest ustawiony, jaki poziom trudności ustawiony, czy normal, czy heroic, na przykład jak mam tutaj akurat Triumvirat, to taka jest poziom trudności całego rajdu i nie mam możliwości zmiany. Natomiast przy tym dodatkowym rajdzie mam możliwość ustawienia sobie właśnie poziomu trudności i im wyższy, tym po prostu zadane obrażenia są przeliczane razy na przykład 4. Zdobywane właśnie te punkciki, które są wymieniane potem na to, jaką skrzynkę otrzyma cała gildia. No i im więcej zdobędę tych punkcików, tym wyższy, tym po prostu dalej jestem w tym miejscu na osi czasu. Ale tak, przypominam, ten Personal Rewards jest tylko w tym najnowszym jednym rajdzie, w tych Legacy Tiers ich nie ma. Więc zagrać by warto było wreszcie. Akurat w tym konkretnie rajdzie jest możliwość tylko zagrania pięcioma frakcjami. Natomiast w tych Legacy Tiers możemy zagrać postaciami, jakie mamy, ale musimy minima jakieś zdobyć czy mieć, czyli tak jak pokazywałem wam, minimum jedna gwiazdka albo na przykład 7 gwiazdek na danej postaci. Ok, zagram jakiś rajd, jakieś wejście tutaj na szybko do rajdu. Jest smoczek, taki trochę mały. No i cóż, widzicie, tutaj w tym miejscu jest ile zdobyłem w chwili obecnej obrażeń i ile mogę zdobyć max, bo akurat w tym konkretnym rajdzie jest ile mogę zdobyć max. W starych też to istnieje, ale te liczby są dużo większe niż ja mam w tej chwili. Nie będę wchodził w dlaczego mam teraz tylko 300 tysięcy, ale to bez znaczenia. Widzicie, zaatakowałem i już jakieś 1000 punktów zdobyte i kolejne. No i tak klepię do przodu na szybko po prostu w smoczka, żeby pokazać bardziej, czym są rajdy, niż czym konkretnie ten jeden smok. I cóż, o, wyszedłem sobie przez przypadek. Dobra. No i wklepię ten damage. Biłem o 19 tysięcy punkcików obecnie. Niech się odnotuje. Gamoren Guard. Czekam, aż się rajd w jakiś sposób skończy. W samą mechanikę rajdu, tak jak mówiłem, nie chcę wchodzić, bo to już na to osobne filmiki. A nie chcę, żeby ten trwał nie wiadomo jak długo. Specjalnie biję prosto w środek, tak żeby się rajd w miarę szybko zakończył. Jak widać, w tym konkretnie rajdzie mam jednego przeciwnika i jakieś bombki, ale chcę do przodu tylko w tego jednego przeciwnika. Natomiast też tutaj jest widoczny w prawym górnym rogu, co też pewnie jest dość istotne dla całej gildii, ile brakuje do tego, żeby zdobyć następną skrzynkę z nagrodami. Tutaj jak widać brakuje no, dość długo, znaczy długo, dość daleko jeszcze do tego momentu, aby zdobyć jakąś następną nagrodę. Okej, schował się. Ciach, wyszedł. I będzie koniec pewnie już. Okej, koniec rajdu jest kiedy? Kiedy zdobędzie się maksymalną ilość obrażeń dla danego rajdu lub wszystkie postaci po prostu zakończą. Po prostu zostaną pokonane. Tak jak tutaj widać, jest koniec podejścia, bo wszystkie moje postaci padły. I mam podsumowanie teraz rajdu. Zdobyłem 76 tysięcy. Ile tutaj brakuje jeszcze do następnej skrzynki. I na dole mam informację dla tego rajdu, że tak powiem, tylko można powiedzieć, bo w tych starych Legacy tego nie ma, ile sam osobiście zdobyłem obrażeń. I co mam? Mam trzy możliwości. Albo zapisać ten wynik, albo zresetować, od razu wejść do rajdu z powrotem, albo dać, że w ogóle chcę wyjść, nie zapisywać tego wyniku. Ja dam w tej chwili właśnie to, że nie chcę w ogóle zapisać tego wyniku i wyjść z samego rajdu. I po prawej stronie mam informację, gdzie w tej chwili jestem. Mogę też wejść w leaderboards i tutaj mam informację, kto ile punktów zdobył. Ja jestem w tej chwili na 31 pozycji, zdobyłem 2 646 042 punkty.
I w gruncie rzeczy tak to wygląda raid. Warto przynajmniej raz sobie wejść w zakładkę Details i poczytać właśnie o danym rajdzie, szczególnie overview, jak on wygląda, ile dokładnie jeden rajd trwa i każde poszczególne fazy, żeby być przygotowanym na to, co nas czeka w danym rajdzie. I to jest grubsza, chyba można powiedzieć to, czyli rajdy w Star Wars Galaxy of Heroes. Tak jak mówiłem, w opisie do tego filmiku znajdziecie każdy z rajdów, które w tym filmiku widzicie, czyli przede wszystkim te Legacy Raids i ten nowy Kryat Dragon, a w przyszłości jak będzie nowy rajd, no to oczywiście będę go grać i będzie na moim kanale. W chwili obecnej, z racji tego, że były bardzo duże zmiany w tych rajdach, nie mam jak wam dać linków do jakiejś Wikipedii czy innych tego typu stron, ponieważ no nie są jeszcze zaktualizowane, ponieważ te zmiany były naprawdę duże w samych rajdach. Ale w przyszłości jak wpiszecie wiki swgoh help w Google, to na pewno już będzie wszystko zaktualizowane. Nie reklamuję tej strony, ani nie promuję, tylko po prostu Wikipedia Wikipedią jest chyba, reklamować sam z siebie nikt tego nie robi, <laughs> bo nikt z tego tam team jak coś nie ma. Ale w każdym razie, jeżeli macie jakieś pytania co do Star Wars Galaxy of Heroes, można zadawać je w komentarzach, natomiast w opisie do tego filmiku możecie sobie zobaczyć Legacy Raids, kiedyś jak one wyglądały, ale sama mechanika ich pozostała taka sama. No i przede wszystkim playlistę z innymi filmikami do Star Wars Galaxy of Heroes, gdzie omawiam inne części tej gry. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmikach ze Star Wars Galaxy of Heroes.